Dobry, dobry, dobry dzionek. Jesteś na kanale Wiejska Zagroda T V, a ja otwieram kurom drzwi. Dzisiaj we filmie chciałbym wam poświęcić kilka chwil na powiedzenie tego, czy perliczki śpią na grzędach tak jak kury. Także kto jest chętny, zapraszam do obejrzenia tego filmiku. Jak widać, powoli tutaj kury, nie, nie, niektóre gromadzą się tutaj już w kurniku, żeby iść spać za niedługi czas. A na wybiegu już prawie też robi się ciemno. Ale pytanie się nasuwa w dzisiejszym filmie, czy perliczki śpią na grzędach tak jak kury. I dzisiaj postaram się w tym filmie wam tej odpowiedzi udzielić. Ten kogut, wypieprzaj stąd. Już, nie widzę cię. Dobrze, że jajka pozbierałem, a nie. Ty nie jesteś kura, tylko kogut. Jak to przystoi, żeby kogut siedział w gnieździe, no. Stuknij się trochę w ten swój dzióbek, że tak powiem. Ale czy perliczki śpią na grzędach? Jak widzicie, tak. Tutaj mamy perlika białego na wizji. Nie skrzycz, nie skrzycz, bo nie ma o co. No, maleńka. One śpią na tych grzędach, te perliczki, tak jak kury. Bo to są dzikie ptaki, ale hodowlane też w hodowlach. I już się nauczyły też spać na grzędach. Bo u niektórych śpią na drzewach, ale u mnie nigdy nie spały i nie śpią. I mam nadzieję, że nie będą, bo od tego mają tutaj kurnik z kurami. I śpią sobie tutaj na grzędach. O, tutaj mamy te kurczaki z odchowalnika. Wszystko z nimi ok. Tutaj kolejny też. No. Jest wszystko z nimi ok i będzie. O, tutaj kogut też Włoszka. I tak jak mówiłem, te perliczki śpią na tych grzędach. Tak jak kury. Bo tutaj też nie będę za wiele mówił, bo to taka krótka odpowiedź. Musiałem zapalić latarkę na wybiegu, bo inaczej nic nie widać. Tutaj jeszcze trochę kur sobie chodzi. Jeszcze nie, nie jest aż tak ciemno tutaj jak w kamerze, bo tutaj jest trochę jaśniej. Tylko tak na kamerze wygląda, ale one i tak tu będą zaraz po prostu gromadzić się do kurnika.
I jutro kolejny dzionek. Bruno tam szczeka, bo ktoś traktorem jedzie po łące. A Bruno szczeka. O, tutaj na przykład mamy tego perlika też. Tylko nie biały, tylko taki nakrapiany. Można powiedzieć jarzębiaty. To jest już dorosły, doro, dorosły, a nie dorosły, tylko dorosły. Pirat, kogut. Witaj serdecznie, pozdrow, pozdrówka. I tak to wszystko wygląda tutaj. Zaraz też je będę musiał zamknąć w kurniku na noc. O, tutaj jeszcze jest tej bandy trochę. No, zaraz też wszystkie pójdą. A ja już się z wami żegnam. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Pozdrawiam serdecznie z Wiejską Zagrodą. I do zobaczyska w kolejnym filmie. I trzymajcie się. Na razie.